Nawet główny inspektor sanitarny wydał kilka lat temu takie oświadczenie, że osoby chore na łuszczycę mogą korzystać z basenów, ponieważ łuszczyca nie jest chorobą zaraźliwą, nie można się zarazić w żaden sposób, tylko też trzeba właśnie pamiętać o tym, żeby nie iść na ten basen, kiedy jest ta skóra, jest przerwana ciągłość naskórka i może się ten nasz stan pogorszyć, tak? Ale tak,
Czyli to bardziej w trosce o was po prostu niż o
Bardziej tak,
bardziej w trosce o nas,
kogokolwiek
niż o...
ale jeżeli ktoś nas wyprasza i nie wiem, podchodzi do nas i mówi, że mamy opuścić basen albo no nie wiem, inna osoba zgłasza to gdzieś tam do
siedzącego z wami w jacuzzi.
I kierownik przychodzi przez megafon.
ratownika, no to takich miejsc nie powinno w ogóle być. A zdarzają się. Nawet jedna nasza, przecież też była w naszym podcaście mama z córką, które opowiadały historię, jak Laura zaczęła chodzić na basen i w szkole inni rodzice
Tak. O basenie. Petycję do dyrektora
petycję napisali do dyrektora, że ta dziewczynka nie może chodzić na basen, bo ma łuszczycę.
o zabranie.
To był podcast Wprost Przeciwnie. Kolejny odcinek już za tydzień. W oczekiwaniu na niego czytaj sprawdzone informacje, rzetelne analizy i wywiady na wprost.pl, a także śledź nas na Twitterze i Facebooku Wprost. Nagranie i produkcja Studio Plac.